Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Bartek z kanału TheModernPlaying. Dziś rozegramy sobie kolejny mecz ligowy. Już jesteśmy w pierwszej lidze. Ostatnio wygraliśmy ostatni mecz i ze statystykami sześć wygranych meczów przeszliśmy do pierwszej ligi. Dzisiaj rozegramy sobie kolejny mecz, jak już przed chwilką powiedziałem, ale zaszła mała zmiana w moim składzie. Otóż po mistrzostw-, kiedy dostałem kasę za mistrzostwo Ligi drugiej, postanowiłem, że zakupię sobie nowego zawodnika i jest nim Remi. Oczywiście miałem już Remiego, ale ten jest pod cztery jeden dwa jeden dwa, tamten był pod cztery dwa dwa dwa, czyli nie do końca moja formacja. Dodatkowo ten zawodnik jest już z Ligi Barclays, więc świetnie się tutaj komponuje z lewym pomocnikiem oraz z środkowym pomocnikiem ofensywnym, dzięki czemu myślę, że komfort gry wzrośnie, a ilość strzelanych przez niego goli również będzie o wiele większa. Ale nie o nim dzisiaj, ponieważ o nim już mówiłem kiedyś w bodajże dziesiątym, jedenastym odcinku, jakoś tak. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o Hatemie Ben Arfie, czyli prawym pomocniku, aktualnie grającym w Newcastle United. Jego na pewno silną stroną jest dribbling. Pięciogwiazdkowe sztuczki, yy, słabsza noga na cztery gwiazdki, czyli również potrafi z niej uderzyć i to całkiem nieźle, o czym już nieraz się przekonałem. Słabsza noga lewa. Yy, Zaczynał właściwie yy, z Lyonem, później przeszedł do Olympique Marsylia, zdobył tam Puchar Francji, następnie przeszedł do Newcastle United, gdzie gra do teraz i ma się całkiem nieźle z tego co, z tego co wiem. W październiku dwa tysiące dziesiątego roku doznał bardzo e, niszczycielskiego, jeżeli chodzi o jego karierę, urazu nogi. Było to złamanie w dwóch miejscach, ale pozbierał się i po roku mniej więcej, właściwie dziewięciu miesiącach rehabilitacji, rozegrał swój pierwszy mecz dwudziestego pierwszego września dwa tysiące jedenastego roku, czyli jak widzimy, zawodnik ten jest na pewno silnym zawodnikiem, jeżeli chodzi o morale. Chce grać i dąży do tego. Tutaj możemy zauważyć więcej jego statystyk. Większość tutaj na zielono, obrona, obrona mnie aż tak mocno nie interesuje. Jego główki nie są powalające, ma sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, czyli jest dosyć wysoko, wysoki, ale są zawodnicy wyżsi, na przykład Kościelny w moim e, składzie, który akurat tym się zajmuje. No dobrze, to tyle na temat tego zawodnika. No nie powiedziałem o nim na pewno tyle, ile powinienem, ale, ale myślę, że chociaż troszkę nakreśli to wam jego postać. No dobrze, zatem zacznijmy kolejny mecz. Szukamy przeciwnika. Jest to pierwszy mecz w lidze pierwszej. Zobaczymy, jacy tutaj przeciwnicy na nas czekają. Czy będzie bardzo trudno, czy może jednak zdołamy tutaj coś osiągnąć. A zatem zobaczmy na ich skład. No, widzę, że tutaj Royce, Müller, niemiecki skład ogólnie. No, kilku jeszcze tam dobrych zawodników. No dobrze. W takim razie ja się na razie z wami żegnam i zapraszam do skrótu.
Witamy Państwa z Allianz Arena w Monachium. Witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Zaczynajmy zatem ten skrót. Zawodnicy wychodzą na murawę, na pewno zastanawiają się, jak rozegrać ten mecz. Czy może ofensywnie, albo grać defensywnie i bronić się przed atakami przeciwnika. Ewentualnie kontrować go. No zobaczymy, zobaczymy jak się, jak będzie przebiegał ten mecz.
Gwizdek sędziego rusz.
Myślę, że będzie on dosyć ciekawy. Już mamy pierwszą akcję, podanie do Remiego, ale nie zdołał on do niego dobiec.
Śliski, no zastanawia się, czy nie strzelać.
Adler był zdecydowanie szybszy.
Remi.
Kolejna akcja, Remi do Benzemy.
Oddał piłkę.
Tutaj zamieszanie w obronie, strzał z daleka Benzemy, właściwie już z pola karnego.
Ale znakomicie teraz obronił. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Gol! To nie będzie bezbramkowy pojedynek.
No i Karim Benzema zdobywa pierwszą bramkę w szóstej minucie.
To był pierwszy strzał i od razu mamy bramkę.
Zasłużoną zdecydowanie, ponieważ zawodnicy drużyny przeciwnej poszli zdecydowanie zbyt ofensywnie.
Brawa!
Nie znali jeszcze mojej gry, a zdecydowanie szybko chcieli, chcieli zdobyć swoją pierwszą bramkę i to się zemściło, ponieważ już po chwili
Remi. O, udało mu się ładnie podać. Strzela!
Broni, ale piłka w grze.
Kolejna akcja Nasriego. Jeszcze tutaj małe zamieszanie. W końcu wybijają, ale, ale już było niebezpiecznie znów.
No, udało się przejąć. Szansa na kontratak.
Znów Nasri.
Ależ okazja!
Podanie do Benzemy.
Jest okazja!
Ten już takiej sytuacji nie marnuje.
Brawo! Gol!
Więc dwa gole szybkie Benzemy.
No, dwie bramki w bardzo krótkim czasie.
Szósta, dziesiąta minuta.
Wspaniale wypracowana sytuacja.
Jak na to zareaguje nasz przeciwnik?
Wyjście sam na sam z bramkarzem i przepiękny gol.
No, powinien pójść do, zdecydowanie do obrony i czekać na szybkie kontry. Ale on zdecydował, że jednak woli opuścić mecz, nasz pierwszy mecz w lidze pierwszej. Także nie dograliśmy go, nie udało nam się, przeciwnik się rozłączył. Bywa i tak, no, sam bym był zdenerwowany, gdybym w dziesiątej minucie przegrywał już dwa do zera. Zobaczmy sobie na skład. Kondycja na dziewięćdziesiąt dziewięć punktów, więc jest bardzo dobrze. Ten mecz nie odjął nam żadnym razie kondycji, ale co to? Mamy już osiemnaście punktów? Jak, jak to się stało? Otóż ja rozegrałem wszystkie te mecze, to nie żaden bug ze strony E A. Rozegrałem wszystkie mecze i, i teraz chciałbym wam pokazać mecz o Mistrzostwo Ligi Pierwszej. Ostatnie w tym sezonie. Nie mam już więcej możliwości zagrania meczu w tej lidze, więc w tym sezonie, więc, więc jest to na pewno bardzo ważny mecz. Trzy punkty dają nam mistrzostwo, jeden punkt nie daje nam nic, przegrana również nie daje nam nic. Z kim zagramy zatem? Remi Torres w ataku, czyli dosyć szybki atak. Juan Mata, no tutaj również ten zawodnik jest bardzo mocny. Czech na bramce, no niestety, może, może być ciężko z wbiciem gola.
Gwizdek sędziego i rozpoczęcie meczu.
No i zaczynamy mecz.
Benzema.
I od razu idziemy ofensywnie.
Ben Arfa.
Podanie do Sani, która tutaj ładnie się, który tutaj się ładnie e, pokazuje.
Dobra pozycja do oddania strzału. Podanie w pole karne.
Remi strzela, jeszcze Benzema chciał poprawić, ale Czech pięknie broni.
Dobrze uderzył głową.
Pięknie broni.
Może spokojnie grać na prawą stronę.
Zdecydowanie. E, tutaj możliwość e, Torresa, oni tutaj też ofensywnie grają.
Jest tam kolega z zespołu. Fernando strzela! Obroń.
Ale Torres po, zamiast podać, o, strzelił.
Uwolnił się spod opieki, ma dużo miejsca.
Nie wyszło mu to zdecydowanie. A tutaj Remi ma okazję, ale Czech pięknie broni.
Jest szansa. Cesenonos.
Chyba gra dzisiaj mecz życia, zresztą to zobaczycie za chwilkę.
Piłka wciąż. No, uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę.
Bo naprawdę to, co on tutaj wyprawia, to było świetnie.
Czeka na nadbiegających kolegów. Czy uderza?
Teraz Benzema. I mógł również podać.
No, gdyby nie on, byłby gol.
To byłby, to byłaby bramka, tymczasem nie udało się.
Wznowienie gry wrzutem z autu pod polem karnym rywala.
Ale mamy yy, yy, rzut
Robi się niebezpiecznie.
Nieważne.
Dośrodkował?
Podanie do N'Zogbi.
Czy to wykorzysta?
Ten strzela.
Oddaje strzał.
No i to nie miał, tego nie miał prawa obronić bramkarz.
Aj, jaka bramka! Umiejętności strzelca, ale i padający śnieg ma swój udział w tym golu.
Z dosyć ostrego kąta uderzył bardzo mocno, więc, więc nie ma szans.
Szansa! Remi!
Remi, podanie do Benzemy.
Zdecydował się na strzał.
I w trzydziestej drugiej minucie ustalamy wynik na dwa do zera.
Ależ pięknie! Ależ bramka, Włodek.
Czy ten wynik się utrzyma, czy może zdecydowanie będzie inny?
Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
Nie wiem, zobaczymy za chwilkę. Tymczasem jeszcze obserwujemy bramkę poprzednią.
Gdzie trzeba. Ben Arfa. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku?
A teraz znów w ataku, znów my w ataku. Remi, podanie teraz do Nasriego, strzał.
Czy to wykorzysta? Szansa!
Nasri, nie w bramkarza.
No i mają... Będzie strzelał? Brawo, znakomita obrona.
Kolejna sytuacja, Benzema strzela zza pola, pola karnego.
Mamy rzut rożny.
Nic nie wychodzi. A tutaj Nasri i znowu Cech pięknie broni.
Jest uderzenie głową na bramkę. I znów rzut rożny.
Naprawdę. No, bramkarz gra mecz życia.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
A tutaj zablokowany najpierw strzał Kościelnego, potem M V, a bodajże strzela w słupek spalony.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Uderzenie?
No i niestety, niestety mamy cały czas dwa do zera.
No nie wiem. Doskonale zagrał.
A tutaj sytuacja przeciwników.
Mata! Był gdzie być powinien.
Podanie do Remiego, ten popisuje się dosyć ładnym wolejem.
Ryzykownie, ale udanie. No, będzie gol? Ciekawy gola, proszę Państwa.
I mamy dwa do jednego.
Gol takiej urody, a podanie.
Taka bramka do szatni zdecydowanie deprymuje na moich zawodników.
Podanie znakomite. Widać to. Remi. Dwa do jednego po pierwszych.
I zobaczymy, zobaczymy jak będą grali w drugiej połowie. Czy zdobędą jakieś bramki, czy może przeciwnicy zaczną prowadzić. Zobaczymy. No i tutaj sytuacja moich przeciwników, tak jak mówiłem, zdecydowanie to mnie zdeprymowało.
No, z tego miejsca można strzelać. Pięknie dograł.
Strzał, o nie, jednak nie strzał Juana Maty.
Śliska, dobra okazja. Piłka nie znajdzie drogi do bramki, strzał zablokowany.
Tutaj jeszcze Remi strzelał, ale na szczęście pomimo błędu bramkarza udało nam się to obronić. I kolejna sytuacja
No, strzela! No, ładne podanie.
również dla nas pozytywnie rozstrzygnięta. Podanie do Torresa, za dużo miejsca zostawił tam Mandanda.
Jest szansa, ale wspaniała bramka.
No niestety, jeżeli Torres widzi, że jest miejsce, żeby uderzyć, to on to robi i zdecydowanie i tym razem wykorzystał tą sytuację.
Tracą gola i przeciwnik wyrównuje. Jeśli poważnie myślą o mistrzostwie, muszą wygrać. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Teraz podanie do Benzemy, ten ma czystą sytuację.
Oddaje strzał, ależ obronił taką bombę.
Niestety nie wykorzystał jej.
Górą bramkarz.
Szkoda, bo mamy cały czas dwa do dwóch, a w natarciu już przeciwnicy, ale na szczęście Kościelny bodajże zdołał obronić, podać do bramkarza.
Remi. Ależ piękne podanie. No, szybko się pozbierał. Znowu są w posiadaniu piłki. Sri. Czy strzela?
Teraz Nasri, strzał z daleka, no ale Czech naprawdę bardzo ładnie paruje ten strzał i mamy cały czas dwa do dwóch.
Broni, ale piłka w Mamy nadal wynik remisowy. Ryzykowna, ale udana interwencja. To chyba ostatnia akcja w tym meczu.
Kolejna sytuacja, remis strzela już z pola karnego, ale na szczęście Mandanda wyszedł lekko i zdołał zażegnać niebezpieczeństwo.
Uderza! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. I przejęli w ostatniej chwili.
Teraz mamy kolejną akcję, N'Zogbia, strzał.
To podanie jest przechwycone i to jest... Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Nie wiem, nie wiem jak to Czech obronił.
Przeciwnik przejmuje piłkę.
I w ten oto sposób zakończył się ten mecz.
Mecz kończy się remisem dwa do dwóch.
Czy powinniśmy wygrać? No nie wiem, nie wiem.
Brawo, brawo za postawę i taki spektakl przy tej pogodzie.
Zdecydowanie tutaj Czech ładnie bronił i myślę, że właśnie to on wypracował im sytuację remisową.
Rzeczywiście, mimo że pogoda była przeciw, wykazali się prawdziwym sportowym duchem walki.
Ja myślę, że dosyć ładnie również grałem, stwarzałem sytuację, więc, więc myślę, że było całkiem ok. Szkoda jedynie, że nie zyskaliśmy coinsów ani paczki. No dobrze, to by było na tyle. Zapraszam Was do komentowania tego filmiku. Zapraszam również na mojego Facebooka. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!